<clears throat> Miki to się tylko potrafi bawić taką parówką niemiecką, bo przecież nawet tego nie chce zjeść.
Niks.
Miki po prostu myśli, że to jest mała myszka, nie? Nie Miki?
Ja.
Miki myśli, że to jest mała myszka i po prostu ją sobie przerzuca, bawi się, tak, i robi atak <laughs> na parówkę. A proszę, a proszę.
Oh, het is los.
Tak, parówka niemiecka służy tylko do zabawy, nie do jedzenia. Polski kot od razu wyczuwa, że to może być tylko myszka. Sztuczna myszka. <laughs> O proszę. Miki, atakuj. Atakuj tą myszkę niemiecką. Tak. O proszę. <laughs> Bardzo ładnie.
Dit is aber flink, ne?
Tak. Gdzie jest ta myszka? Gdzie jest ta myszka? Gdzie jest ta myszka twoja? Gdzie jest twoja myszka? No, atakuj.
Wat is het kapot? Het is het kapot.
Mhm. No, gdzie jest twoja myszka? A jak pozuje do fotografowania, nie? Jak pozuje. <laughs>